Słowa Ewangelii według świętego Marka.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus przyszedł z uczniami swoimi do domu, a tłum znów się zbierał, tak że nawet posilić się nie mogli. Gdy posłyszeli jego bliscy, wybrali się, żeby go powstrzymać. Mówiono bowiem, odszedł od zmysłów. A uczeni w piśmie, którzy przybyli z Jerozolimy, mówili, ma Belzebuba i mocą władcy złych duchów wyrzuca złe duchy. Wtedy przywołał ich do siebie i mówił im w przypowieściach, jak może szatan wyrzucać szatana. Jeśli jakieś królestwo jest wewnętrznie skłócone, takie królestwo nie może się ostać. Jeśli dom wewnętrzny jest skłócony, to taki dom nie będzie mógł się ostać. Jeśli więc szatan powstał przeciw sobie i jest sobą skłócony, to nie może się ostać, lecz koniec z nim. Nikt nie może wejść do domu mocarza i sprzęt mu zagrabić, jeśli mocarza wpierw nie zwiąże i dopiero wtedy dom jego ograbi. Zaprawdę powiadam wam, wszystkie grzechy i bluźnierstwa, których by się ludzie dopuścili, będą im odpuszczone. Kto by jednak zbluźnił przeciw Duchowi Świętemu, nigdy nie otrzyma odpuszczenia, lecz winien jest grzechu wiecznego, mówili bowiem, ma ducha nieczystego. Tymczasem nadeszła jego matka i bracia i stojąc na dworze posłali po niego, aby go przywołać. A tłum ludzi siedział wokół niego, gdy mu powiedzieli, oto matka twoja i bracia na dworze szukają ciebie. Odpowiedział im, któż jest moją matką i którzy są moimi braćmi? I spoglądając na siedzących dookoła niego, rzekł, oto moja matka i moi bracia, bo kto pełni wolę Bożą, ten jest mi bratem, siostrą i matką. Oto słowo Pańskie. Drodzy słuchacze Słowa Bożego, z kart Biblii, Świętej Księgi naszej religii, religii chrześcijańskiej, wiemy, iż człowiek został stworzony na obraz i podobieństwo, podobieństwo Boga, poprzez które został wezwany do świadomego i dobrowolnego wybrania tych dóbr, jakie mu On, jego Stwórca, przygotował. Jednak odpowiedzią ludzkiej istoty było niestety wyrażenie braku zaufania i okazanie całkowitego nieposłuszeństwa kochającemu Bogu. Człowiek nie dał jednak pozytywnej odpowiedzi, lecz zachwiał się w nadziei. Owszem, próbował nawet niepoważnie się usprawiedliwiać. Wąż mnie zwiódł i zjadłam.
Oto grzech pierworodny, oto Księga Rodzaju. Mimo tego poczynienia, niekonsekwencji człowieka, w sposób szczególny to nie potrafiło zmienić decyzji Boga, który przecież przeznaczył do życia wiecznego stworzoną przez siebie istotę rozumną, człowieka, a więc każdego z nas. Stąd już w raju pojawia się zapowiedź odkupienia. Przynosi ją nie kto inny jak Chrystus, Jego Syn, a nasz Zbawiciel. Dokonał to poprzez swoją śmierć na krzyżu na wzgórzu Golgoty. On przynosi nam zbawienie i pragnienie każdemu człowiekowi dobrej woli przygotować mieszkanie w niebie, niezniszczalny przybytek, wieczne mieszkanie. Odbiór kluczy do drzwi wspomnianego mieszkania zależy od nas samych, czy on się dokona, od naszej woli, nastawienia i życia tutaj na ziemi. Dlatego też Jezus zaprasza nas, abyśmy pełnili wolę Ojca tak, jak ją On wypełnił całym swoim życiem, będąc pośród nas. Moi kochani, w tej realizacji konkretnej naszej misji życia nie możemy być dwulicowi, nie możemy być też letni. Dobra nowina przyniesiona przez Chrystusa musi być przyjęta świadomie, dobrowolnie przez każdego z nas. Trzeba też na wzór mistrza z Nazaretu nauczyć się pełnić wolę Jego Ojca. W ten sposób zaciągniemy jak gdyby pokrewieństwo z Chrystusem, stając się Jego, jak dzisiaj słyszymy, braćmi i siostrami. To dzisiaj mamy ukazane dwie postawy człowieka. Obydwie postawy mają odniesienie do Mesjasza. Pierwsza z nich to postawa uczonych w piśmie, odrzucająca z góry Chrystusa. Ona musi być dla nas poważnym ostrzeżeniem. Oczywiście nie od razu pojawia się twardość serca. Jest ona następstwem uporczywego przeciwstawiania się łasce Bożej, która przecież w różnej formie przychodzi do człowieka, najczęściej pod postacią tak zwanych dobrych natchnień.
Człowiek, odrzucając ją, zaczyna schodzić coraz bardziej na własną drogę i po swojemu układać wszystko, układać swoje życie i najczęściej jest to życie z daleka od Boga. A to w konsekwencji może dojść do całkowitego zerwania łączności z Bogiem, odrzucenia Jego miłości. Diametralnie różna jest druga postawa tych, którzy pilnie studiują Ewangelię, czyli dobrą nowinę, i podejmują stały wysiłek, by zgodnie z nią układać swoje życie nie tylko teoretycznie, zaświadczając o tym i mówiąc, że Bóg istnieje, ale też przede wszystkim praktycznie, poprzez modlitwę, poprzez sakramenty. Siostro, bracie, każde zwycięstwo nad naszym egoizmem czy innymi naszymi wadami, niezależnie od tego, w jakim wieku jesteśmy, każde posłuszeństwo głosowi sumienia przybliża chrześcijanina do Boga, przybliża nas do Boga. Stałe wewnętrzne bogacenie się jest równocześnie przygotowaniem sobie wspomnianego wcześniej niezniszczalnego mieszkania w niebie, do którego odbierzemy klucze. Mając takie przekonanie, nie żałujmy wysiłku w pracy nad sobą i w dążeniu do dobra, żyjąc w pełni wiarą i wartościami, przede wszystkim z niej wypływającymi, które ona nam daje, bo wiara to osobowo-duchowy związek z Bogiem, bo wiara to wierność Bogu, wiara to życie zgodnie z dekalogiem, poszanowaniem życia ludzkiego od poczęcia do naturalnej śmierci. Wiara to przede wszystkim rodzina i miłość w niej panująca do wszystkich, którzy ją tworzą. Rodzice, dziadkowie, dzieci. Wiara to wierność dekalogowi i krzyżowi. Krzyż Chrystusa to symbol wiary chrześcijańskiej, ale także wolności. Szanowany od wieków, dający nadzieję. Z niego wypływa miłość do człowieka, każdego, bez dzielenia na kolor skóry, status społeczny, pochodzenie czy też orientację. To pokazanie, że wartości chrześcijańskie, którymi żyję ja, moja ojczyzna lub którymi powinniśmy żyć, są w każdym miejscu bardzo ważne, są w każdym czasie naszego przeżywania życia tutaj jakże bardzo wartościowe, poprawne i dobre.
A pamiętajmy, że życie nasze tu na ziemi jest tylko jedno, a jeśli gdzieś mamy w nich zaległości, to jest szansa na poprawę, bo mamy czas. Ile go? Nie wiemy. Dlatego warto wykorzystać każdy dzień, każdą godzinę, minutę swego życia, abyśmy nie zatracili tego wiecznego, które jest po drugiej stronie z Bogiem w Jego Królestwie. Dlatego też niech życie wiarą, ale też i jej obrona w naszej codzienności będzie ważnym elementem, bo to drogowskaz, który w sposób szczególny doprowadzi nas do wieczności. Amen.